Moi drodzy, chciałabym zaproponować Wam kolejny słodki, kolejną słodką przekąskę, którą zrobicie bardzo szybko. Jest to taki, można powiedzieć, budyń na bazie awokado ze składników potrzebnych: dojrzałe awokado, łyżka kakao, dwie łyżki ksylitolu. Ksylitol to cukier brzozowy, ma mniejszy indeks glikemiczny od, od białego cukru, także polecam. Jeżeli ktoś nie chce używać ksylitolu, można dosłodzić ten budyń po prostu miodem. Inną wersją, taką podobną do, do tego budyniu, jest Nutella z awokado. Często, często tą Nutellę robię z dziećmi na warsztatach, gdzie mieszamy właśnie, miksujemy, blendujemy awokado z kakao, dosładzamy to miodem albo też takimi namoczonymi daktylami, które są bardzo słodkie, i też dodajemy do tego banana i fajny wychodzi gładki krem, który możemy zastosować, zaproponować naszym dzieciom zamiast, zamiast kupnej Nutelli. Przede wszystkim na bazie awokado różnego rodzaju przekąski, produkty, czy w ogóle sam awokado jest bardzo, bardzo zdrowym owocem, zawiera świetne tłuszcze. Polecam próbować w naszej, w naszej diecie. Kupujemy, one najczęściej będą w sklepie takimi dość twardymi owocami, troszkę w domu poleżą w temperaturze pokojowej, zrobią się miękkie. Czyli przystępujemy do, do działania i robimy pyszny, pyszny deser. Kroimy na pół. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Chyba jednak mała łyżeczka byłaby lepsza, ale, ale akurat przygotowałam dużą i tak troszkę mi tu może mało idzie to sprytnie. Ale zobaczcie, to awokado jest mięciutkie, jest dojrzałe. Naprawdę warto wykorzystać ten owoc w swojej kuchni. Można jeść nawet, to ma taki delikatny orzechowy posmak. Możemy dodawać do, do past, na przykład z dodatkiem jajek. Możemy zrobić guacamole na chleb. No, no rewelacja. Możemy stosować, jeżeli jest takie dojrzałe, wykorzystać awokado po prostu zamiast masła rozsmarować sobie na, na chlebie. Próbujcie, odkrywajcie nowe smaki.
Naprawdę są godne polecenia, ale też ze względu na swoje właściwości takie prozdrowotne awokado powinno naprawdę za, mm, zagościć w każdej kuchni. Ale mi to tą dużą łyżką nie idzie, trudno. Bardzo jest taki ciekawy przepis na awokado zapiekane. Przyznam, że jeszcze nie, nie robiłam takiej awokado, które troszkę delikatnie się wydrąża albo pozostawia jak jest. Wbija się tutaj w, tą, w to zagłębienie po pestce, wbija się jajko i się zapieka to w piekarniku. Także to też może być bardzo ciekawa, taka sycąca, bo dość dużo tłuszczu i w awokado, i, i w jajku w takiej, w takiej potrawie. Natomiast jest to bardzo dobry rodzaj tłuszczu, sycący dla osób szczególnie chcących się odchudzić. Taki posiłek tłuszczowy, bogato białkowo-tłuszczowy jest bardzo, bardzo mm, polecany. Do tego dodajemy na jedno awokado dwie łyżki ksylitolu, czyli tutaj dodajemy cztery, po jednej łyżce kakao, czyli razem dwa. No i blendujemy. Chyba najpierw wymieszam.
Awokado jest, ma dużą zawartość tłuszczu i dlatego ten krem jest taki połyskliwy. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. Warto wykorzystać to jako samodzielny deser, jako dodatek do naleśników, do makaronów, czy też, jeżeli ktoś woli, do, do chleba. Życzę smacznego, naprawdę to jest bomba, ogromna, zdrowotna bomba.